To jest kwadrans na angielski, lekcja osiemdziesiąta druga. Good morning, guys. It's your favorite teacher, Szymon.
And your favorite student, Ania.
We hope you're in a good mood.
Mamy nadzieję, że jesteście w dobrym nastroju, bo dziś będziemy mówili o trudnym temacie.
The topic for today is money.
Poznamy wyrażenia związane z pieniędzmi, a w kolejnym odcinku wykorzystamy je, idąc do banku.
Are you ready?
Let's begin.
Po okresie świąteczno-noworocznym czas zajrzeć na konto albo do portfela i pomyśleć.
Chcielibyśmy potrafić więcej powiedzieć o pieniądzach.
Tak jest. <laughs> I z tą myślą powstał właśnie dzisiejszy odcinek. Zatem nasze wyrażenia związane z pieniędzmi. Money. Pierwsze z nich to takie świąteczne wyrażenie jeszcze.
Mhm.
<laughs> Borrow money.
Borrow money.
Borrow money.
Borrow money.
Czyli
Mm, pożyczać od kogoś.
tak, pożyczać coś od kogoś. Ogólnie pożyczać.
Okej.
Natomiast warto sobie pamiętać, że coś od kogoś i trzeba je kojarzyć z wyrazem brać. Borrow, brać.
Okay. Mhm.
Tu jest brr i tam jest brr.
Okej. Dobra.
Borrow, brać. Albo wziąć. Brać, wziąć.
Okej.
Nie? Czyli my zagarniamy.
Tak.
Więc spróbujmy sobie na przykład zrobić zdanie: nigdy nie pożyczam pieniędzy od przyjaciół. Borrow from. Aniu?
I never borrow money from friends.
I never borrow money from friends. Pięknie. Albo czy mogę pożyczyć twój samochód?
Hmm. Can I borrow your car?
Can I borrow your car? Tak jest, tak jest. Czyli jak widzicie, ja biorę, biorę pieniądze od przyjaciół y, albo biorę samochód od ciebie.
Mhm.
I borrow your car. Dobra. I teraz kładziemy na to nacisk, bo jest jeszcze jeden wyraz, który oznacza pożyczać i jest to lend.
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 Tak jest. Jest on nieregularnym czasownikiem. I to on oznacza pożyczać coś komuś, albo inaczej mówić, dawać.
Okej.
Lend kończy się na d, dawać, d.
Mhm.
Tak spróbujmy to sobie zapamiętać.
Okej. Dobra.
Lend, dawać. Czyli ja daję, ty dajesz, on mi da.
Mhm. No właśnie problem jest w tym, że po polsku mamy tylko pożyczać, nie? W sensie, że pożyczać możemy komuś i od kogoś, nie?
A po angielsku nie możemy tak powiedzieć, że jest tylko jeden wyraz.
Nie, nie możemy. Musimy zwrócić uwagę na tę perspektywę.
Mhm.
Czy to jest skoncentrowane zdanie bardziej na tej osobie, która daje, czy bierze? Więc powiedzmy teraz, że nie lubię pożyczać pieniędzy przyjaciołom. Czyli no, ja daję, tak? Ja pożyczam.
Okej.
I tu będzie lend to. Tam mieliśmy borrow from, a tutaj lend to.
From. Mhm.
Aniu, nie lubię pożyczać pieniędzy przyjaciołom.
I don't like lending money to friends.
Good. I don't like lending money to friends. Super. Wyraz, który pochodzi od wyrazu lend, to będzie wyraz pożyczka, czyli loan.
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 I na przykład pożyczka na samochód to będzie car loan.
Car loan.
Good. To jak powiesz, Aniu, w zeszłym roku wzięliśmy pożyczkę na samochód.
Okay. Last year we got a car loan.
Well done. Last year we got a car loan. Last year możemy też umieścić na końcu zdania. Oczywiście jest też wyraz credit.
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 I oznacza dokładnie to samo, co pożyczka.
Co kredyt po polsku?
Co kredyt, tak jest. A mówiąc już o credit, to jest też credit card.
Credit card.
Credit card.
Credit card.
Czyli karta kredytowa, tak jest.
Kredytowa.
No i kartę kredytową często trzeba spłacać.
Mhm. Tak sobie myślę, że często w Stanach musisz mieć, jak na przykład chcesz pożyczyć auto, to musisz mieć kartę kredytową.
Tak, to prawda.
Że nie możesz mieć debetowej karty, tylko musisz mieć kredytową.
To jest prawda. Karta kredytowa, no teraz karta debetowa już ma dużo większe zastosowanie niż wcześniej. Na przykład przy płatnościach online jeszcze, nie wiem ile lat temu, siedem, osiem, trzeba było mieć kartę z wypukłymi cyferkami, a debetowe nie każde działały przy płatnościach online.
Mhm. Mhm. Tak.
Teraz już jest troszkę chyba lepiej. Ale w Stanach karta kredytowa jest istotną kartą.
Tak, więc jak się wybieracie i chcecie pożyczyć auto, to musicie się zaopatrzyć w kartę kredytową.
Anyway, spłacać taką kartę, no bo musimy to robić, jeżeli używamy, to będzie pay back.
Payback.
Pay back.
Payback.
To jak powiemy, spłacam kartę kredytową, moją kartę kredytową, tak szybko, jak to możliwe.
Mhm.
To będzie końcówka as quickly as possible.
Okay.
Spłacam kartę kredytową tak szybko, jak to możliwe.
I pay back my credit card as quickly as possible.
Well done. I pay back my credit card as quickly as possible. Good. No i wspomniana przez ciebie drugi rodzaj karty to karta debetowa, debit card.
Debit card.
Debit card.
Debit card.
Pieniądze czasami dziedziczymy.
Mhm.
Po angielsku inherit.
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 Tak, tak, tak. Jest to czasownik regularny, więc jak powiemy, że odziedziczyłem pieniądze po dziadku, to będzie from y, z tą osobą.
Mhm. Okay. I inherited money from my grandfather.
Mhm. Well done. I inherited money from my grandfather.
Pamiętajcie, że dziedziczyć możecie też długi.
<laughs> To prawda. O, dług to dobry wyraz, który możemy sobie dodać. Dług po angielsku to będzie debt.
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 Koniecznie sprawdźcie pisownię, bo jest tam nieme B, które często jest wymawiane przez uczniów.
Mm, I taka ciekawostka po albańsku det to oznacza morze.
No proszę, <laughs> można tonąć w długach. <laughs>
I ładnie klamrą zamknęliśmy ten temat.
Tak jest. I często, żeby spłacić, trzeba by zarobić <laughs> te pieniążki. Po angielsku earn.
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 Spróbujmy sobie powiedzieć, że na przykład Google, taka firma, zarabia miliony co roku.
Mm-hmm. Okay. Google earns millions every year.
Good. Google earns millions every year. Pięknie. Jak widzicie, dzisiaj wykorzystujemy różne czasy, różne konstrukcje. Mam nadzieję, że tłumaczenie zdań, czyli ich układanie tak naprawdę, idzie wam równie dobrze co Ani. No to jeszcze dwa wyrażenia związane z pieniędzmi. Po pierwsze, save.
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 Mhm. Czyli
Oszczędzać.
tak, jakby kłaść do sejfu, oszczędzać.
Tak. Tak jak słowo oznacza też zapisać. Save.
Tak, w różnych dokumentach, zgadza się. Oraz waste.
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 Czyli marnować, trwonić, tak.
Marnować.
Co ciekawe, z pieniędzmi jest jak z czasem w języku angielskim, więc czas też możemy oszczędzać bądź marnować.
Mhm.
To jak powiemy, że zaoszczędziliśmy w zeszłym roku, a załóżmy tysiąc złotych.
Mhm.
We saved thousand złoty last year.
Good. We saved one thousand złoty last year. A zmarnowaliśmy tysiąc złotych w zeszłym roku?
Mm, we wasted one thousand złoty last year.
Good job. I ostatnie wyrażenie to po prostu wydawać pieniążki. Po angielsku spend money on something.
Spend money on something.
Spend money on something.
Spend money on something.
Tutaj dość ważne są te przyimki, czyli borrow from, lend to, spend on. Wydawać pieniążki na coś. To zbudujmy sobie zdanie, że w te święta wydałem dwa tysiące złotych na prezenty.
O, rozrzutny jesteś. <laughs> Dobra. This Christmas I spent two thousand złoty on presents.
Well done. This year I spent two thousand złoty on presents. W drugiej części tego odcinka wprowadzimy sobie nową konstrukcję gramatyczną. Będzie ona bardzo powtarzalna i zaczynała się od słów have you ever.
Have you ever?
Have you ever.
Have you ever?
Oznacza to, czy kiedykolwiek, tak.
Czy kiedykolwiek?
Inaczej mówiąc, pytamy o nasze doświadczenie. Czy kiedykolwiek w naszym życiu mieliśmy styczność z taką sytuacją. I po tej konstrukcji have you ever będziemy wstawiać trzecią formę czasownika, jeżeli jest on nieregularny, a jeżeli jest regularny, to końcówkę ed dodajemy.
Okay.
Right? Czyli, czyli borrow będzie, czy kiedykolwiek pożyczałaś?
Let's try. Have you ever borrowed?
Zapytamy. Have you ever borrowed? Tak jest. A lend, który jest już nieregularny i trzecia forma to lent, zabrzmi?
Have you ever lent?
Have you ever lent? Good job. Ok. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy powtórzyli pytanie. Ja zadam pytanie Ani. Chcę, żeby ona je powtórzyła. I Ania dzisiaj będzie udzielała tylko krótkich odpowiedzi. Yes, I have.
No, I haven't.
Albo no, I haven't. Drogi słuchaczu, chciałbym, żebyś ty też powtarzał pytanie, tak jak Ania, ale odpowiedź już udzielił indywidualnie, czyli odpowiedź nie musisz powtarzać po Ani, tylko udzielić swojej własnej. Yes, I have. No, I haven't. Ok, pierwsze nasze pytanie. Aniu, have you ever lent money to a friend? Repeat, please.
Have you ever lent money to a friend?
Okay, good job. And uh, your answer? Odpowiedź? Have you?
No, I haven't.
No, I haven't. All right. Do you have a question for me?
Okay. Yeah. Have you ever borrowed money from family?
Okay, I'll repeat. Have you ever borrowed money from family? Yes, I have.
Aniu, have you ever inherited any money?
Have you ever inherited any money?
Good. And the answer?
Yes, I have.
Yes, I have.
Okay, the question for you.
Please.
Have you ever had a credit card?
Have you ever had a credit card? Yes, I have. A few. Have you ever saved for something for a long time?
Have you ever saved for something for a long time? Yes, I have. And the last question. Have you ever spent money on something you never used?
Have you ever spent money on something you never used? Yeah, I'm sure I have. Na pewno tak.
<laughs> Everyone has.
Everyone has, I hope. Jeżeli uczyliście się czasowników nieregularnych sumiennie, to na pewno cieszycie się, że teraz możecie wreszcie użyć tej trzeciej formy.
Być może odkryliście, że warto je sobie odświeżyć.
Na pewno potraficie powiedzieć i zapytać o dużo więcej spraw związanych z finansami.
Za tydzień te wyrażenia mogą okazać się przydatne, gdyż pójdziemy do banku założyć sobie konto.
That's all for today.
See you next Thursday. Bye!
Bye. Czas. No,
Jak po